W naszej tradycji ludowej był też taki właśnie zwyczaj, że przystrajało się obrazy. Kiedyś tych świętych obrazów na pewno było więcej w domach, ale ludzie całą jesień po zakończonych pracach, no wiadomo, coś trzeba było z wolnym czasem robić, więc robili właśnie kwiaty i tak każdy patrzył, co by jeszcze w tym domu przyozdobić, żeby tak troszkę było inaczej. Więc w każdym domu, jeżeli był ołtarzyk, a przeważnie był w każdym domu, wykonywało się tak zwane rózgi. To były takie płaskie bukiety, które o, tak wyglądały od tyłu, tu tak od przodu, właśnie stały. Przeważnie to była w naszym rejonie Matka Boska Skępska albo Niepokalana i przy niej stały dwa takie bukiety, właśnie te rózgi. Jeszcze był taki zwyczaj, nie tylko rózgi, ale jeszcze girlandy. Ja tu mam fragment takiej girlandy, gdzie nad obrazami świętymi się zawieszało. Właśnie to wszystko służyło, żeby w tym domu tak troszeczkę było inaczej. To jest po pierwsze, a poza tym ten szacunek do tych świętych obrazów, że tam się zmieniało, najczęściej dwa razy do roku zmieniali ludzie, żeby uczcić. I my tu teraz, jak już mamy narobione te nasze kwiatki, to ja pokażę, jak wykonać taką rózgę właśnie. Jakiś patyk musimy mieć, no i z tych naszych kwiatów tak, zaczynamy, więc najpierw jeszcze musimy troszeczkę wyciąć sobie, żeby tej zieleni było. Składamy sobie taką bibułkę, tutaj używam tej grubszej bibułki troszkę. Też właśnie wycinamy po prostu takie liście, które będą wykorzystane. Ja tu robię w ten sposób, że po trzy sobie tak, o, dwa mi się wycięły, mogą być, najpierw chciałabym trzy, a potem będą po dwa. Troszeczkę je wywijamy, żeby ta bibułka jest dobra, bo można ją modelować. Tu teraz zrobimy dwa. To nie jest istotne ile, ale tak je właśnie o, na palcach możemy wymodelować.
I tak, weźmiemy sobie nasz ten patyk. Ja tu jeszcze mam zrobione kłoski. Mogły być te kłosy nawet i nazbierane ze zboża. No teraz jest piękne pszenżyto, które można byłoby zasuszać, bo ma przepiękne kłosy. Ale były to kłosy z pszenicy. Taki symbol, żeby nie zabrakło tego chleba jednak, żeby to ziarno było. Ja tutaj mam co prawda zrobione sztuczne. I tu teraz tak, może tu z tyłu damy, żeby nam tak tło tworzyły ładne. Te listeczki nasze zielone. I teraz damy tu biały kwiatuszek. Taki dający troszeczkę rumianeczek. I to wszystko mocno przykręcamy drutem. Teraz, żeby było troszeczkę weselej, poszukamy może jakiegoś też żółtego, żeby były nam tak równe te kwiatki, to może ja tu je złożę i skręcę jednym drucikiem, bo żeby te łodygi się dobrze nam trzymały, żeby nasz kwiat się nie rozleciał. Więc tu damy też żółty i to wszystko przykręcamy, okręcamy drutem. Po prostu będziemy modelować. Teraz coś takiego bardziej żywego. Tu będzie, ja już tu mam przygotowane te nasze haberki. O, jeden haberek i drugi haberek z drugiej strony. Żeby ta nasza rózga była taka fajna. One są wszystkie na drutach, więc możemy je zakręcać. Właśnie cały dowcip polega na tym, żeby je tak ładnie okręcić, wymodelować, żeby było tak. To już mamy tu. Coś by się przydało zielonego, ale może tu wytniemy jeszcze. Też jakieś liście tu wytniemy. Ojej, trochę mi się krzywo złożyło, ale to jest tak, jak człowiek się spieszy i czasem by chciał pokazać wszystko, <laughs> a to się nie da. To się nie da po prostu. Trzeba tak sobie przygotować wszystko, żeby to było. Wytniemy tu takie liście. O, żeby właśnie też były po dwa. Wymodelujemy je. Damy je na druciku, żeby się nam lepiej trzymały.
Jeden i drugi. Tak robimy praktycznie symetrycznie, żeby to tak było jednakowo, równo było, ładnie. Bo to wiadomo, że skoro to idzie, będzie przy świętych obrazach, to musimy się postarać, żeby jako tako to wyglądała nasza rózga. O, tu już mamy trochę zielonego. Teraz może damy maczki, też czerwone damy. Tu są trzy maczki. Zawiniemy wokół naszej rózgi, wokół naszego patyka. Z drugiej strony też damy. Różne były techniki robienia kwiatów, różne kwiaty do tych naszych właśnie rózgi, naszych bukietów, do girland szły, bo były też i róże. Róża jest takim no, pięknym kwiatem Matki Bożej, jak ja mówię, więc można było. I co, tu mamy jeszcze stokrotki. Też damy, żeby troszeczkę bieli wprowadzić, żeby tak było ładnie. Owijamy. Tu jeszcze jest stokroteczka, która też się pewnie nie obrazi, jak ją damy do naszego bukieciku. Tu wywiniemy. Jedna gdzieś nam się schowała, jakby nie chciała się pokazać. O. Dobrze, tu już mamy. I teraz znowu musimy dać jakieś liście zielone, które też by dobrze było je przykręcić do drucików. O, to jedyne takie, co lubię tą bibułę, że ona się też tak modeluje, ale ta cienka, mówię, że ta cienka jest tak, tak miła, tak delikatna, że z niej się aż chce robić te kwiatuszki. Tu zrobimy jedne listeczki, zrobimy drugie listeczki. Okręcimy to drutem.
I może jeszcze taki żółty akcencik, co tu mamy. To też tak damy, tak jak zaczynaliśmy tam czymś żółtym. To tu też jeszcze damy, żeby tak było. Okręcimy drucikami, żeby były dłuższe. I nasza rózga. Też musimy to owinąć, żeby też tu nie było widać, z czego ona jest. I potem ją troszeczkę wymodelujemy. Tu jakiś paseczek, a może być biały. Wszystko jedno. Zazwyczaj to się wstawiało w butelki albo w słoiki, owijane tak samo bibułką i się, no i stało od świąt do świąt, albo do czasu, jak komuś się znudziły i chciał zrobić sobie. Teraz ją tu tylko troszeczkę tak ogarniemy, jak ja mówię, żeby tak. I tak wygląda nasza rózga, która by stała przy ołtarzyku z Matką Boską.